Cześć, myślę, że wiele z nas doświadczyło, doświadcza Boga tak w życiu codziennym. I to jest właśnie bardzo piękne i ważne doświadczenie. Bardzo często też komentując, zwracałam na to uwagę, że to jest kluczowe nie tylko właśnie szukać Boga tylko w, w czasie mszy czy w czasie jakichś spotkań. Nie, ale właśnie w tym życiu codziennym, bo On tam jest, bo tam przebywam największą część naszego dnia, życia. Tak, ale czasami trzeba się wybrać, aby Go poszukać. A tylko gdzie? Jezus mówi, że ja musiałem być w domu mojego Ojca, ale ten dom Jego Ojca to nie tylko świątynia. W tej Ewangelii tak to wybrzmiewa, ale dom Jego Ojca są wszystkie inne może też miejsca. Niekoniecznie muszą być to właśnie miejsca nam kompletnie znane, takie, które zaliczamy właśnie życia codziennego, bo takie może być nawet naszym życiem codziennym, że stać uczestnictwo właśnie w mszy świętej, znam tą moją wspólnotę, znam tych wszystkich ludzi, ale właśnie to wyruszenie w nieznane, wyruszenie i w takiej niepewności, gdzie on może się teraz znajdować, gdzie on teraz jest, takie zostawienie tego znanego. Mary, Józef i Maria mieli Jezusa na co dzień w domu, w swoim otoczeniu. On był ich częścią jego życia. Teraz muszą trzy dni go gdzieś szukać, nie wiedzą gdzie. Próbują i w końcu go znajdują. Tak wydaje mi się, że nam powinniśmy robić my. Są tak, takie momenty w naszym życiu, że właśnie chyba trzeba wyruszyć i szukać go także gdzie indziej. Bo może to właśnie jakby rozszerza nasze doświadczenie, pozwala nam wyjść poza, pozwala nam za każdym takim nowym powrotem jeszcze lepiej go odkrywać, go rozumieć. Być może. Podziel się ze mną, co o tym myślisz. Cześć.